Moje klientki zaczynają wyglądać jak ikony stylu, kiedy przestaną nosić ubrania sprzed dziesięciu lat i zaczną wybierać ubrania z klasą. Ty też tak możesz. Zobacz przykład Ani. Możesz zamienić właśnie takie marynarki na klasyczne, gładkie, które mają detale, jak i również i wykończenie bardzo minimalistyczne. Tutaj wszystko wygląda bardzo elegancko i z klasą. Naszyjniki. Zamień korale, które rzadko komu pasują, a bardzo często niestety są też z plastiku, na bardzo delikatne łańcuszki. Może być ich kilka. Zobacz, tak jak tutaj dobrałam na zakupach jednej z moich klientek Anecie, naszyjniki, które są bardzo delikatne, ale jeden z nich jest bardzo wyraźny i ma jeden mocny element. Torebkę, która nie jest na skórzanym pasku, zamień na klasyczną szoperkę ze skóry albo też właśnie torbę zamszową, czy taką mniejszą do ręki. I zamiana tych trzech rzeczy potrafi podnieść Twoje stylizacje o sto poziomów wyżej. Ale to, co potrzebujesz teraz zrobić, to to właśnie, aby nauczyć się kupować te wszystkie elementy i razem połączyć je w pełne zestawy do Twojego stylu. Jeśli tak chcesz, napisz do mnie w wiadomości prywatnej.